Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do 117 odcinka naszej serii z gry Red Dead Redemption 2. W dzisiejszym odcinku nadal kontynuujemy zadanko od Abigail, ale w dzisiejszym odcinku pomożemy Tomiemu. Jest to kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku, misji fabularnej. W dzisiejszym odcinku pomożemy Tomiemu. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek.
I'll see you later, eh? Messenger's up by the big house.
Jeszcze raz przypomnę, że to jest 117 odcinek naszej serii. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba. Przypomnę jeszcze raz, że to jest 117 odcinek naszej serii. I lecimy do Tomiego i że to jest kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku, związanej oczywiście z Abigail. A teraz nas poprosił o pomoc oczywiście Tommy. To jest tutaj nasz piesek, a i tutaj oczywiście Tommy jest, który poprosił nas o pomoc, więc będziemy musieli mu w czymś pomóc, więc wsiadamy na naszego konika. Tak, czy tak?
Excuse me, mister.
Więc musimy się przywitać.
I'm Jim Milton. Heard you had a telegram for me?
A tu jednak jest listonosz.
Yes, here. Sign there.
Thank you.
Myślałem, że tu jednak listonosz jest, a myślałem, że Tommy potrzebuje pomocy.
Jim, stop. If you're the JM I know, stop. It's Sadie Adler. I've got something to discuss.
Przypomnę, że to jest kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku.
Pay good. Meet me in saloon in Valentine.
Zaraz zobaczymy, co my dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku.
I'm there most days. Stop.
Przypomnę, że to jest
Sadie Adler. I'll be damned.
117 odcinek naszej serii. Sorry, że tak mi się myli, ale to jest 117 odcinek naszej serii. I teraz lecimy do naszego domu. Zobaczymy, czy tam jeszcze jest Abigail i Jimmy.
Mam nadzieję, że jednak oni tutaj się gdzieś znajdują.
Abigail.
Więc wejdźmy. A jednak okazało się, że ich już nie ma. Czyli co? Czyli oni zostawili kartkę, tak jak tutaj, i będą i chcą opuścić Johna.
Darling John, a kind lady in the village helped me write this.
She had men problems of her own, but that's a different story.
Oby tylko on się nie załamał, oby było wszystko naprawdę
Listen, I've begged you, but it don't seem to make much difference.
w porządku.
I've tried everything I know to make you grow up.
Zobaczcie, jak to wygląda. Przypomnę, że to jest kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku.
And you know I love you, but loving you means I can't watch you do this. Time after time, we've had to run because of your behavior and your decisions.
Teraz tutaj list dostał
We got a son. I got a son. And I love our son enough that I can't have him around while you're like this.
John od Abigail. Ona wszystko mu właśnie, jak widzicie, opisuje, jak to wszystko w jej oczach wygląda.
I had so many dreams, John. I hoped you would change. We all saw what happened to them that didn't, but you... Part of you is hell-bent on ending up the same way.
Przypomnę, że to jest 117 odcinek naszej serii.
And I love you too much to watch that no more.
No i teraz zobaczymy, co jeszcze będziemy musieli zrobić w tej misji.
Abigail.
Czy to czasami nie będzie no, dzisiejszy odcinek taki bardzo krótki, ale oby nie, oby coś jeszcze się tutaj wydarzyło. Tutaj jak widzicie, John pamiątki bodajże swoje, raczej wszystkie rzeczy po nich, czyli po swoim synie i żonie ogląda. Za momencik zobaczymy, co tutaj jeszcze nas będzie czekać w tym dzisiejszym odcinku.
Where's the wife, Milton?
Oczywiście Tommy też się
She's out.
I saw her leaving with the boy and the bags.
napatoczył, pokazał. Ja myślałem, że Tommy,
What's going on?
You married, Mr. Dickens?
że to
No.
That don't surprise me.
Tomiemu będziemy musieli coś pomóc
What'd she do? Catch you with a showgirl? Or hear about you shooting more fellas over by Strawberry?
tak naprawdę zrobić, a to jednak nie.
Just who are you, Jim Milton?
I'm a family man.
John wziął list i schował.
I can handle a gun, sure. Them men shot at me.
Just interested, that's all.
No i teraz zobaczymy, co będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku, co
Ain't nothing interesting, unless you find gossip about a man's marriage worthy of your time.
Guess not.
będziemy musieli naprawdę wykonać w tym dzisiejszym odcinku.
There's work to be done, unless you're running off too.
I ain't going nowhere.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się oczywiście podoba.
I'm here to work. Gotta save money, get her what she wants.
What does she want?
Przypomnę, że to jest kontynuacja misji rozpoczętej w poprzednim odcinku.
She wants a place of her own. Said she found a plot up at Beecher's Hope.
You? <laughs> A rancher?
Dobra, i teraz zobaczymy, co
You'll starve.
Probably.
będziemy musieli jeszcze zrobić w tym dzisiejszym odcinku.
Keep yourself busy. Take your mind off it.
I teraz co?
Lecimy za Tomim, tak? Lecimy za Tomim, czy nie? Bo no dobra, to pójdźmy. Może szybciej przebiegniemy. Niech John ten stres sobie rozbiega. Tak naprawdę. Tutaj wygląda na to, że go Abigail niestety no zostawiła. Ale z drugiej strony to nie ma co się z jednej strony dziwić, że tak się wydarzyło, skoro on się tak nie opiekował swoją rodziną. Tylko cały czas ktoś był zawsze ważniejszy
A lot of trouble around these parts recently.
od rodziny. Uwaga!
Howdy.
Spokojnie, teraz powinniśmy tu jakoś przejść, nie? Mamy drzwi, czy nie? Nie, my musimy opuścić tą zagrodę, tylko tutaj chyba tędy jakoś przedostaniemy, nie. Myślałem, że tędy. Tędy, o. Tędy przejdziemy. Tędy powinno nam się udać. W ogóle to jakoś ogarnąć. I teraz lećmy do pierwszego tego punktu. Czyli pójdźmy sobie tutaj gdzieś tędy. Wejdźmy sobie. Czekajcie, wejdźmy sobie prosto do krówek. Na spokojnie, żeby one nas nie stratowały. Krówki sobie leżą i odpoczywają. Uwaga, uwaga, uwaga. I tylko one nas naprawdę, te krowy nie stratowały. Trzeba troszeczkę powolutku. No i nie mówcie, że idziemy znowu do obory, tak jest, do stajni. No i tutaj znowu John będzie musiał sprzątać. Tak na to wychodzi, tak to wygląda. Tym razem u świnek będzie musiał chyba John wysprzątać. No ale mam nadzieję, że John tam tym sprzątaniem sobie coś nie coś w głowie poukłada, że Że zawsze powinna być rodzina oczywiście na pierwszym miejscu. Teraz musimy krówkę wydoić. Mam nadzieję, że nam się to uda. Że nam się to uda zrobić. Więc mam nadzieję, że zaraz to wszystko ogarniemy i będzie wszystko w porządku. Mam nadzieję, że John sobie to wszystko jakoś poukłada wraz z Abigail i że będą naprawdę żyć sobie w dobrych relacjach i że sobie oczywiście wybaczą to, co się do tej pory wydarzyło. Mam nadzieję, że tak będzie. Oczywiście Tommy pomaga Johnemu. Na pewno John myśli na temat swojej żony, jakby to naprawić swój związek. No powiem wam, że tego się z jednej strony nie spodziewałem, że to aż tak będzie. Chociaż z jednej strony było to do przewidzenia, że Abigail będzie chciała zostawić Johnny'ego, a to dlatego, bo tak jak mówię, Johnny się nie zajmował rodziną i rodzinnymi sprawami. Przypomnę, że to jest 117 odcinek naszej serii, a więc tu mamy parę miesięcy później. Mam nadzieję, że już Abigail wróciła do domu.
That's her full. Hey, you know, I was wrong about you. Turned into a fine worker, Jim Milton.
Dobra, zaraz zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało.
Oh, thank you. Means a lot.
Przypomnę, że to jest kontynuacja misji właśnie rozpoczętej w poprzednim odcinku.
Hey, you think I can speak with Mr. Geddes? See if maybe he's open to offering me some guidance?
I'm sure he'd be happy to hear you speak, at least.
Dobra, więc za momencik zobaczymy, co tutaj jeszcze nas będzie czekało.
Thank you, Mr. Dickens.
I zaraz zobaczymy. Tak, chyba będziemy mogli zakończyć sobie ten dzisiejszy odcinek. Nie, tu jest, że wróć do domu. Tak, musimy wrócić do domu. Bo nie zdążyłem przeczytać, ale chyba nie do swojego. Dobra. Musimy, czyli tutaj musimy wrócić. Tak, więc wracamy do swojego domu. Dobra, więc tutaj leży oczywiście piesek. Czyli wracamy do...
Hey, son. How's that bull?
To jednak nie nasz dom
Fine, Mr. Milton.
Your father in? Can I have a word?
oczywiście. Więc teraz zobaczymy, co
Sure, I'll just get him. Pa!
I'm right here.
John będzie musiał zrobić w tym dzisiejszym odcinku.
Oh.
What's the problem, Milton?
I'm sorry for the disturbance, sir.
Pyta się, jaki problem jest Johnnego, ten gościu.
Oh, no problem. My wife, she just began her morning discourse on the subject of my faults.
Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek naprawdę Wam się podoba.
Experience I think every man can relate to.
Jest bardzo, ale to bardzo emocjonujący.
In some <laughs> ways, my wife also has issues with some of the decisions I've made.
Za moment zobaczymy, co tutaj nas będzie jeszcze czekało w tym dzisiejszym odcinku.
Real issues.
Powiem Wam, naprawdę ta misja chwyta trochę za serce,
Do you believe a man can change, sir?
Where is this heading?
bo
I guess I don't know.
żona chciałaby mieć, tak jak Abigail chciałaby mieć normalną
I've tried to be a good hand. I've worked hard to secure your property.
Well, for that we are grateful.
rodzinę, żeby się oczywiście
And you've paid me well besides. The thing is, I suppose, I need to get a place of my own so I can prove to my wife that I've changed.
John zajmował i dzieckiem, i tymi wszystkimi sprawami dookoła, a on jednak
I understand.
I ain't got much money. I ain't asking to borrow none.
no, trochę tego, można powiedzieć, nie lubi, ale ja zawsze
But maybe you could go to the bank and put in a good word so they could give me a loan.
A loan, huh?
powtarzam, że rodzina jest najważniejsza.
So I can buy that place, Beecher's Hope.
Trzeba dbać
Yes, I know it.
o swoje, dajmy na to, jakieś tam relacje.
Yes, of course, sure. It'd be my pleasure. But take my advice, Milton. Take your money and go buy passage on a boat. Go to Brazil and forget all about family.
Zobaczymy teraz, co będziemy musieli jeszcze zrobić w tej kontynuacji tego dzisiejszego odcinka.
I'm just joking, son. Just make sure you deal with Ansel Atherton at the bank. He's a distant cousin. Here's my name.
Przypomnę, że to jest 117 odcinek naszej serii.
Tell him to ask me direct himself. You'll get what you need.
No i zaraz zobaczymy, co nas będzie
Thank you, sir.
I was young and dumb once, too.
czekało w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że uda nam się zakończyć ten dzisiejszy odcinek już niedługo i będziemy mogli w następnym odcinku oczywiście ruszyć z kolejną misją.
You'll get her back.
Tutaj John wszedł do siebie do domu i patrzy na te różne rzeczy. No nie mówcie, że będziemy się zaraz przebierać tak jak myślałem. I co teraz będziemy robić? Pewnie będziemy jechać na jakąś akcję, czyli z jednej strony John lub on jedzie do swojego, po swoją żonę lub też tak może być, ale chyba raczej nie. A jednak chyba tą misję ukończyliśmy, tak? Czekajcie, ukończyliśmy tą misję? Tu jakieś kolejne zadanko, czy gdzieś? Nie wiem, poczekajcie, mamy tu jedną... Czekajcie, bo tutaj coś jest dziwnego, ale w którą stronę my teraz powinniśmy jechać i gdzie? Poczekajcie, to my teraz co powinniśmy zrobić? Tutaj mamy kolejne dwie misje fabularne.
Cruel, cruel world, must I go on?
Czekajcie, my mamy tutaj kolejne dwie misje fabularne i chyba, wiecie co, zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek na tym miejscu, bo to tak jest, jakoś to tak jest dziwnie.
Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, and I've been living too long.
Bo tutaj mamy, zaraz wam pokażę, mamy tutaj dwie misje fabularne, ale powiem wam, że no nie wiem, czy mamy teraz robić zadanie kolejne z jednej strony, czy po prostu sobie dojedziemy do tego zadanka i dajmy na to i zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek, albo być może teraz sobie zakończymy ten dzisiejszy odcinek, wiecie? I w następnym odcinku zajmiemy się kolejną misją fabularną. No bo powiem wam, że no bo tutaj mamy, jak widzicie, że wam pokażę z bliska, tutaj mamy jedno zadanko u Sandry Adler mamy kolejne zadanie fabularne i chyba się tym będziemy zajmowali, lub mamy kolejne tutaj gdzieś na uboczu, czekajcie, mamy gdzieś tutaj na uboczu jeszcze jedno gdzieś zadanie, czyli tutaj mamy, lub zobacz, no bo nie wiem, co mam wybrać, czy to, czy to. Wiecie co, zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek na tym miejscu. Najważniejsze, że nam się udało bodajże to wszystko ogarnąć, czy zrobić tą kontynuację, bo tutaj ani z jednej strony nam nie zaliczyło tej misji, więc nie wiem dokładnie, co tutaj się działo, no ale tamtą misję myśmy zrobili. Dobra, czyli zrobimy sobie w następnym odcinku zadanie u Sandry Adler. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba. Zakończymy sobie odcinek na tym miejscu. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej, hej, w następnym odcinku ruszymy z kolejną misją fabularną, z kolejną misją poboczną, z kolejną raczej misją fabularną ruszymy. Mam nadzieję, że przygoda Johna Wam się podoba i ten epilog tuż po zakończeniu podstawowej wersji gry. Mi się tak naprawdę gra podoba jeszcze. Tak naprawdę i tak jak mówię, kolejną misją zajmiemy się w następnym odcinku, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!